Im więcej wrogów, tym większy sukces. Im więcej hajsu, tym większy cukier. Głowy są puste, serca są z lodu.
Pozwól, że sam wyspowiadam się Bogu. Z porażek sukcesów, choć tu sukces rodzi wrogów. A nowi wrogowie gotowi są rzucać ci kłody pod nogi.
Obudź się,
umarłeś mentalnie, czas byś się
odrodził znowu. Wiesz, że nadmierny stres potrafi zaszkodzić zdrowiu. Dla nich to dobry powód,
by pogrzebać cię mentalnie.
Ulegasz sugestiom znowu
i pogrążasz się finalnie.
Choć myślisz, że jest fajnie,
wokół krąży stado wilków. Kiedyś nas tu kilkunastu, dziś zostało nas tu kilku. I nawet jeśli wszyscy nastawieni antywokół na całą truciznę świata, odnajdziemy antidotum, naturalne endorfiny, nie od wódy, blatów, prochów. Ogarnijcie się wreszcie, chłopaczyny, tak
wciąż powtarzam na tu kroku. Oczyść swoją duszę z toksyn, promienie słońca łap. Odnajdź spokój ducha w sercu i żyj do końca tak. Do ciebie należy świat, łap swe życie w swoje dłonie i oddychaj nim głęboko, nim nadejdzie jego koniec.
Dobroć serca dziś szacunek u nielicznych budzi. Unikaj wszelakich afer i toksycznych ludzi. Wszystko co dajesz, to do ciebie wraca. Dajesz mi słowo, obracaj to w czyn. Bóg miłosierny jest i nam wybacza nawet to, że nie po drodze nam jest z nim. Czasami brakuje mi sił,
nigdy nie braknie mi w sercu tej werwy. Łapię ten oddech i łapię te bębny i będę to robił do końca bez przerwy.
Opanuj nerwy, brak ci bodźca, się zmotywuj i nigdy więcej już nie bierz do głowy tych rzeczy, na które sam nie masz wpływu.
Czeka cię nie jeden wybór i nie wymigasz się z tego w pizdu. Bierzesz to życie na klatę, choć czasem brakuje tchu, choć czasem brakuje snu. Problemów masz za to, stań na chwilę, złap ten oddech, odnajdź pozytywny nastrój.
Weź głęboki wdech, wdech, życiem oddychaj i nawet jeśli cię życie nie kocha, to spróbuj pokochać to życie od dzisiaj. I nawet jeśli cię życie nie kocha, to spróbuj pokochać to życie od dzisiaj.
Oczyść swoją duszę z toksyn, promienie słońca łap. Odnajdź spokój ducha w sercu i żyj do końca tak. Do ciebie należy świat, łap swe życie w swoje dłonie i oddychaj nim głęboko, nim nadejdzie jego koniec.